Siemano widzowie, z tej strony znowu jak Kamil. Oj, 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 moje włosy. No, a dzisiaj jest ze mną Dybuś,
Jojo.
Patryk.
Siemano.
I to co smutne, nie ma Błażeja. Jak może nie być Błażeja? Nie wiem. Musimy go tu jakoś dodać. Wrzucę tu filmik jakiś, jak on tu jest, żeby był na każdym odcinku na tym kanale. No i co? I lecimy traskę zaraz. Balonów jeszcze nie ma, ale jest coraz bliżej. Jest mega dużo subskrypcji, dziękuję. No i w sumie tyle. Zostawcie suba, like i oglądajcie. Jedziemy harda w sumie, bo oni chcą. Kamienie to ja je sobie ominę. Freeride nasz ukochany. My sobie powoli zjeżdżamy. O! Patryk, tu masz te dropy. Ej, wy to chcecie lecieć dzisiaj.
No.
Ej, Dybuś. Freeride. Serio? Oni to chcą dzisiaj lecieć, mówią. I tamto.
Nie, to jeszcze słaby trochę. Nic się nie stanie, jak się źle wyląduje.
Dobra, obojętne. Chodźmy tu, chodź. Dobra, widzowie, lecimy zobaczyć. Nie robię cięcia. No to jest mocne, ja mówię.
No to jest mocno akurat.
To nie jest na bandę lądujesz.
No za, na, pod.
Ej, tak się dałoby się to zrobić, tak szczerze.
No. Chyba problem byłby z tym akurat.
No chcecie...
Ale nie, no dobra, no z trójką byłby mega problem. Ale to się na luzie bym chciał skoczyć szczerze.
No to bym akurat chciał.
Czekajcie. Ale wiecie co? Tu jest lepiej, to jest chyba lepiej skejsować niż dwójkę.
No patrz, bo to jest bardziej gładko.
No. Mięciutko. To sobie pominiemy. <laughs> Wywalił się. O pierdolę. Leży, ja pierdolę, ja to kurwie. Nie, leży, ty też. Wywalił się! W rowie jest! Ej, w rowie jest! Co? Chodź, bo Patryk leży. Ja wiedziałem, że to was pokona. Mówiłem wam. Ej, Dasek tu leży nawet. Jakiś, ale to nie twój. Żyje?
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Widzowie, ale content. Chodź, Dybuś! Ty się wywaliłeś? A ty się wywaliłeś? Chodź! I co Patryk? <laughs> Widzowie, patrzcie, on tam się wybił. Ty tak poleciałeś tu? Coś ty zrobił. On tu...
O kurwa, cię wyjebało! Że jest!
Jezus Maria.
Ej, a ja się tam wyjebałem, nie? Ja miałem rower tak.
Ej, ale to on musiał jakoś tu.
Jako? A o drzewo też jebnął.
A ty tędy czy tędy? No, to on musiał tak tu i tu.
Ała! Ej, ja żyję!
W dół.
Ej, Patryk, ja też się wyjebałem!
Żyjesz? Dobra, cicho. A ty tak sym...
Ej, czekaj, zrobię zdjęcie mojego roweru, kurwa.
Patryk, żyjesz? Ja cię kręcę, widzowie. Nie sądziłem, że ten odcinek tak szybko się
Patrz, kurwa, to!
tak skończy.
Ja tak...
<laughs> O ja. Nie sądziłem, że ten odcinek się tak szybko może coś stać.
Ej, masz nagrane? Pokaż to, ja chcę to zobaczyć, jak on to...
Dobra, to na telefonie ci pokażę. Ej, ale żyjesz?
A mnie tak... A to było najlepsze, nie?
Widzowie, jest ostra lipa. Głową zawalił, no i jest bardzo lipa. Widzowie, widzowie, patrzcie, co się dzieje. Wstań, wstań. Wyszedł.
O kurwa, o kurwa!
O kurde, widzowie, jest mega lipa. O, stój, stój, masz zęby.
O kurwa!
Masz zęby. Oj, oj, widzowie, baka.
Masz zęby?
Zajebałem w szynkę.
Jed.
Ała!
Pokaż się, pokaż się. Dobra, nie, lepiej chodź. Zobacz na podglądzie, jak to wygląda.
Ej, dobra, ja ci dam wodę, ja mam czystą wodę. Masz jakiś...
Jest mocna lipa. Widzowie, tu jest tyle, to z 3 metry jest niżej. Tu jest rower, tam jest kask. Tu leżał Patryk. Widzowie, wyciągamy już ten rower tutaj. Stąd.
Daj kasy. No, łap. Dobra.
Pomóż mi, Dybuś. O cholera, widzowie. O! Stój! Manie, no o, dobra, chodź. To są róże, uważaj, to ma kolce.
Gdzie?
U góry na Patryk. O, widzowie, dobra, puść. Obojętne na razie.
Pokaż ten film.
Jezus Maria.
Opukałeś się?
Patryk. Widzowie, jesteśmy pan. Jak oceniasz, jak czujesz się po...
Na pewno.
Mogło być gorzej.
Czy będzie dalej skakane?
Będzie.
Dzisiaj.
O kurwa.
Dzisiaj skaczemy dalej freeride'a.
To dobrze. Widzowie, wywałka Dybusia, niby wywałka, no.
Ja normalnie, ja leciałem tędy, pojechałem za bardzo na lewo, tutaj widać mój poślizg. Jechałem kurczę bele tędy. Tędy, tutaj widać mój ślad, jak jechałem tutaj oponą się poślizgnąłem. Tutaj widać mój ślad też, tutaj. Jechałem tutaj chyba przednią oponą tak skręciłem jakoś. A tutaj rękami tak.
<laughs> I widzowie, teraz napiszcie w komentarzu, czy on na serio nie jest pijany.
Tak robiłem tak.
<laughs>
Ale mam Co bym jechał i bym go wrzucił?
No. A gdzie wy idziecie? Teraz? A to nie skaczemy stolików.
No nie.
No dobra.
A skoczyłbyś tego największego?
Ja tego najmniejszego się wyjebałem tu. I DH byłby dalej prosto.
Wiem.
Jak?
To by trzeba było mega wolno na to najechać dosłownie.
Czemu nie umiem?
Cholera. Sam mówię na razie. Jo, trik. Idealnie, jest. Dybuś będzie skakał nade mną. No! Tak damy GoPro. Wow! O kurde, Patryk jeszcze. Wow! Oj. O, dwójka, słabo. Aj.
Widzowie, Patryk leci freeride'a. Ja nie wiem, co się dzieje. Całego chce lecieć.
No oprócz jedynki, nie?
Ej, stresuję się.
To może nie leć.
Chcę!
Bo nie.
A całego od razu lecisz?
No.
Ale jedynkę też?
Nie.
No! Widzowie, wypieprzył się na trójce. Nie doleciał, jest lipa. Jesteśmy w środku lasu, ubieram kask. No! Nie umiem ruszać ręką. Jest lipa w ciul. W ogóle!
Ale nie ręką. W ogóle nie umiesz?
Nie pieprz.
O może...
Widzowie, on chce całego freeride'a polecieć, jest już prawie ciemno. Najbardziej się obawiam czwórki. Dwójkę wiem, że skoczy. A jest strach jak mnie. Ja uważam, że tu się rozwali. Dobra. Widzowie, to będzie najmocniejszy fragment tego odcinka. Jak poleci. Raz! Wiedziałem! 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 Kurde, żyjesz? Rower, oj. Jezus Maria, nie doleciał.
Wyjebano.
Widzowie, nie wiadomo co z jego obojczykiem.
No.
Jest mega lipa, mega, mega lipa.
Ostatnio się złamał, nie?
Dobra, idzie, chodź, musimy schodzić też.
Dobra, brać jego rower czy nie?
Najprawdopodobniej mu obojczyk poszedł. Podaj ten rower, ja wzniosę dwa. Bierz swój.
Dobra. Dasz radę to?
No muszę. I widzowie, schodzimy w dół, on tam idzie.
No i... Muszę tak się...
Widzowie, jest mega przypał, rower stoi. Rowery, tam jadą już rodzice. Patryk mówi, że ma najprawdopodobniej złamany obojczyk. Jest lipa, jak nie wiem. Mówi, że mu coś tam przeskakuje. No. I zaraz będą rodzice, nie wiem. Kurde, głupi freeride. Dobra widzowie, to już jest koniec tego smutnego końca tego odcinka. Patryk najprawdopodobniej złamał obojczyk. Co o tym Dybuś sądzisz?
No kurde, no trochę przypał, nie?
Nie przeceniajcie swoich umiejętności.
No, był zapewny siebie, drugi raz dopiero na Bielszowicach. No i zapewny, nie?
No, nie pykło. Mówi, że nie przestaje z rowerem, no ale
Zobaczymy.
zobaczymy. Da nam za niedługo jakieś informacje. I tyle. Siema widzowie.
Yo.